Czy Sympatyk to sympatyczny serial?
Niekoniecznie, ale czy dobry?
Przekonajmy się w najnowszym odcinku Serial Killers.
Welcome to the world of spycraft.
Ja jestem prostym człowiekiem. Jeśli Park Chan-wook coś kręci, to siadam i oglądam, nawet jeśli jest to serial. Ostatni serial wyszedł mu całkiem dobrze. Mówię o serialu Mała doboszka z Florence w roli głównej.
Tak.
Teraz mamy serial Sympatyk, między innymi z Robertem Downeyem Jr. w szeregu różnych ról.
To prawda.
Również szpiegowski, więc to jest w pewnym sensie kontynuacja tej tonacji, którą Park Chan-wook zaproponował w Małej Doboszce, ale też chyba trochę podbicie poprzeczki. Jak podobał Ci się ten pierwszy odcinek?
No, mi się podobał ogromnie, to znaczy, no jak ja jestem jakby w twoim obozie, że jak Park Chan-wook coś kręci, to ja się patrzę. I to rzeczywiście przywodzi na myśl Małą Doboszkę, który też jest szpiegowski i też jest o pewnym przedstawianiu i o pewnym jakby zatapianiu się w roli szpiega. Mała Doboszka koncentrowała się bardziej na, powiedzmy, tym performansie, to tutaj bardziej chyba się koncentrujemy na kinie i na pamięci. W serial odcinek otwiera się cytatem z książki, na której podstawie jest zresztą ten serial oparty.
To jest książka Vieta Thanh Nguyena, nagrodzona zresztą nagrodą Pulitzera.
Tak, tak. Który mówi, wojnę się wygrywa dwa razy, raz na polu bitwy, drugi raz w pamięci, tak.
W pamięci.
I tu mam wrażenie, że to jest, to znaczy, to są wspomnienia, bo jakby na tym polega to, że jest młody człowiek, nasz główny bohater, który jakby opisuje swoje życie i tam opowiada o różnych wydarzeniach i przywołuje to z pamięci i to jest jakby zrobione jak film, prawda? Kaseta wideo, w sensie, że przewija wydarzenia, wraca, nie wraca, więc to może być na początku takie dosyć mylące czy rozpraszające, no ale to się ogląda fantastycznie.
No właśnie, bo co to w ogóle jest? To jest opowieść o podwójnym agencie.
Tak.
To się dzieje w trakcie wojny wietnamskiej, chociaż to jest ciekawe, jak się dowiadujemy też z tego tekstu otwarcia, tam są dwa takie znamienne cytaty.
Tak.
Pierwszy to jest ten o tym, że wojnę toczy się dwa razy, który już przytoczyłaś, a drugi to jest taki, że wojna, którą my znamy jako wojnę w Wietnamie, w Wietnamie ona jest znana z kolei jako wojna amerykańska. I to jest tak jakby taka fundamentalna metafora całego tego serialu, bo mamy bohatera, który jest pół Francuzem, pół Wietnamczykiem, wychowanym zresztą jeszcze częściowo w Stanach Zjednoczonych i on jest podwójnym agentem.
Amerykańska, tak. Mhm.
Z jednej strony jest oficerem policji w Wietnamie Południowym, ale równocześnie jest tajnym agentem sił północnych. I on jest tak jakby postacią pomiędzy. On mówi w którymś momencie, że on jest skazany na widzenie dwóch stron. I cały serial polega na tym takim lawirowaniu jego między tymi kolejnymi rolami i kolejnymi poziomami narracji, bo te ostatnie dni przed upadkiem Saigonu, które oglądamy jakby w tej głównej linii narracyjnej, to jest tylko jeden z tych poziomów narracji, bo mamy też jakiś poziom wyższy, na którym on jest przesłuchiwany i próbuje sobie przypomnieć i stąd pojawia się ten mechanizm, o którym mówisz, cofania taśmy w jego głowie albo wymyślania Albo, to też jest ciekawe, na ile on sobie wymyśla te kolejne wspomnienia, na ile sobie przypomina.
Tak. No to jest inna rzecz. Tak, no to jest inna rzecz, prawda?
Mhm.
Bo to znaczy pewnie będziemy jeszcze mówić o roli Roberta Downeya Jr., który jest tutaj w szeregu różnych ról. W pierwszym odcinku gra oficera CIA takiego i jest to dosyć przerysowana postać i ja wiem, pamiętam, jak ty oglądałeś pierwszy ten odcinek i mówisz, że właśnie ty się zastanawiasz, czy on nie idzie jakby za bardzo po bandzie.
Mhm. Mhm.
A mi się wydaje, że to jest właśnie celowe, bo to jest w jego pamięci, prawda?
Mhm.
Że to jest w pamięci naszego głównego bohatera, który odtwarza jakby postać, karykaturę Amerykanina, amerykańskiego agenta.
Mhm.
I to jest bardzo ciekawe, bo wszystko takie mam wrażenie, wszystko co widzimy jest w pewnym sensie właśnie kreacją, jest czymś odtworzeniem czegoś, co może być prawdziwe, może być nieprawdziwe. I właśnie te przesuwania tej taśmy na przykład, czy tam się też bo właśnie Park Chan-wook tak cudownie gra jakby perspektywą, gra odbiciami, gra jakby inscenizacją wewnątrzkadrową, no jakby cały swój wspaniały warsztat przywozi tutaj do tego serialu, i który, no, że to jest tak strasznie bogate i tak strasznie bogate w różne znaczenia.
No i ta gra z tą konwencją też kina, filmu, opowiadania toczy się wprost, bo pierwsza scena, czy jedna z pierwszych scen toczy się zresztą w kinie.
Tak.
W kinie, w którym ma być grany film Życzenie Śmierci z Charlesem Bronsonem. Zresztą Death Wish to jest tytuł pierwszego odcinka tego serialu.
Tak.
Potem się okazuje, że w tym kinie nie toczy się, czy nie ma tam seansu, tylko toczy się tam przesłuchanie.
Tak.
Więc to jest innego rodzaju, <laughs> zupełnie innego rodzaju Życzenie Śmierci. I cały ten serial Sympatyk jest trochę taką grą z konwencją przedstawiania tej wojny wietnamskiej, bo dotychczas znaliśmy tę wojnę przede wszystkim z perspektywy amerykańskiej.
Tak.
Wszystkich amerykańskich filmów, nawet tych, które były krytyczne względem wojny w Wietnamie. Rozmaite czasy apokalipsy, Łowcy Jeleni itp. itd.
Tak.
Tutaj jednak sytuacja się odwraca i to jest bardzo ciekawe, że możemy ją obejrzeć zarazem ze strony osoby, która pochodzi z Wietnamu, więc siłą rzeczy ma inną perspektywę, ale ta perspektywa jest jeszcze ciekawsza, bo jest właśnie tak jakby zmultiplikowana przez ten fakt bycia podwójnym agentem. Ja miałem takie skojarzenie z filmem, polskim filmem, Doppelganger Sobowtór.
O, okej, widziałam, tak.
Widziałeś Doppelgangera? Tylko to jest taki dobry Doppelganger. <laughs> Jeśli chcecie obejrzeć dobry film, dobry serial o podwójnym szpiegu, to nie Gierszał, tylko Robert Downey Jr. i Hoa Xuande, tak się nazywa aktor grający postać głównego bohatera. Chyba bezimiennego zresztą, tak mi się wydaje.
Tak, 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 tak.
To jest też znamienne, tak?
Tak, on ma ksywkę kapitan, w sensie tak, tak jest, tak, nie poznajemy jego imienia.
Mhm.
No i ten pierwszy odcinek wprowadza nas jakby w jego świat, on się dzieje w Wietnamie, myśmy zresztą widzieli już dwa odcinki, ale będziemy <laughs> jakby, więc nie będziemy tu spoilerować.
Mhm.
Bo kolejny odcinek dzieje się już gdzie indziej. Natomiast ten pierwszy odcinek, my widzimy jakby jego świat, skąd on pochodzi, jego przyjaciół, prawda? On też ma dwóch przyjaciół.
Mhm.
Jeden jest, tak, w konflikt dokładnie.
Oni są w różnym stopniu zaangażowania w konflikt.
Więc on tak jakby rzeczywiście żyje na tej granicy, tak jak już mówiłeś, tych dwóch światów.
No i też ta tonacja, w jakiej Park Chan-wook to opowiada, taka bardzo...
Tak. Też jest podwójna.
Dlatego podwójna, tak. Dlatego też ten Downey Jr., ta moja wątpliwość, czy aby on nie gra za bardzo, ale to jest absolutnie w konwencji.
Tak.
To jest taka konwencja cudzysłowowa i bardzo satyryczna. I z jednej strony to jest serial, który wciąga nas po prostu szpiegowską intrygą.
Tak.
Tam jest cała ta akcja, że on musi wyciągnąć te papiery z biurka swojego szefa, generała.
Tak. Jakąś listę też, tak.
Więc jakby wchodzimy, siedzimy jak na szpilkach, denerwujemy się, a z drugiej strony mamy takie obrazy absurdalne, czy wręcz satyryczne, gdzie mamy tę grupę wietnamskich notabli, którzy jadą na lotnisko, żeby móc odlecieć z Wietnamu przed przejęciem, przed upadkiem Saigonu.
Tak. Tak.
No i ten generał, który jakby dowodzi południowym Wietnamem, przewodzi ten autobus. Autobus jedzie, a on jedzie przed autobusem na Harley'u.
Tak.
I myślisz, co to w ogóle jest?
Harley. Tak, tak. I te buty wszędzie rozrzucone. No jakby wizualnie to jest przepiękne.
Mhm.
Ale też to jest właśnie w takiej konwencji, ty już też mówiłeś, filmowej, że to się naprawdę kojarzy jak taki właśnie to jak zachodnie kino przedstawia Wietnam i właśnie jakby tą wojnę w jakiś taki sposób dosyć melodramatyczny momentami.
Ja mam taką wątpliwość tylko, bo spojrzałem na listę odcinków, których jest 8.
Mhm.
Park Chan-wook 7, przepraszam, pomyłka.
7 jest odcinek.
I moja wątpliwość wiąże się z tym, że odkryłem, że Park Chan-wook wyreżyserował tylko 3 pierwsze odcinki.
Tylko 3, tak.
Potem mamy Fernando Meirellesa, a potem jest reżyser Mark Manden, czyli jakby stopniowanie reżyserów w dół.
A,
Ale myślę sobie na przykład o takich serialach jak Mindhunter, gdzie David Fincher nadawał ton i potem jakby inni reżyserzy przejmowali pałeczkę i jakkolwiek było widać te zmiany, było widać różnicę, ale poziom wciąż był utrzymany.
tak. Mhm. Różnice. Tak.
Park Chan-wook pozostaje do samego końca showrunnerem i współscenarzystą tego serialu razem z Donem McKellarem, więc myślę, że on nadał ten ton tak wysoko, że ta konwencja powinna się utrzymać aż do końca.
Tak. Tak, to jest bardzo ciekawa historia, bo ja naprawdę jestem zainteresowana, co będzie dalej, co będzie z naszym bohaterem.
Mhm.
Szczególnie, że on rzeczywiście jakby opowiada, jest w więzieniu i opowiada tą historię swojej współpracy i swojej podróży później jako zeznanie, więc też nie wiadomo, jak właśnie skończy.
No tak, ta rama narracyjna generuje kolejne pytanie.
Tak, tak,
Czemu trafił do więzienia, czemu jest przepytywany, jak to się stało, że wrócił itp.
dokładnie.
itd.
Tak, więc jakby jest ten haczyk i odcinek się kończy dosyć takim mocnym cliffhangerem.
To jest zabawny spoiler z drugiego odcinka. W drugim odcinku ktoś nawet to komentuje, że poprzedni odcinek skończył się hollywoodzkim cliffhangerem. Więc ten poziom meta jakby jest na bardzo, na bardzo takim intensywnym tonie.
Tak, tak, tak. Tak, to prawda, to prawda. Więc my będziemy na pewno oglądać. Piszcie w komentarzach, czy wy będziecie oglądać, czy widzieliście, czy jesteście zainteresowani.
Czy sympatyzujecie z sympatykiem, innymi słowy?